Czy masz chłopaka?
Nie mam niestety.
Jakie masz plan na walentynki?
Nie mam żadnych planów, więc prawdopodobnie będę siedzieć w domu.
Czy jest jakaś osoba, do której coś czujesz, ale mu tego w ogóle nie powiedziałaś?
Jest taka osoba. Wydaje mi się, że każda ze stron boi się wykonać ten pierwszy ruch.
Ciebie taką propozycję, że wyjmiesz telefon i do niego teraz zadzwonisz, mu to powiesz.
Nie wiem, czy to byłby dobry pomysł.
No bo jak nie zaryzykujesz, to się nie dowiesz.
No dobra, niech będzie. Trochę się stresuję.
Będzie dobrze.
Hej.
No cześć.
Słuchaj, już od dawna chciałam ci to powiedzieć, ale tak jakoś nie miałam odwagi, a uznałam, że no to już chyba jest ten czas. Bardzo fajnie mi się z tobą spędza czas, jest miło i no chyba zaczęłam coś do ciebie czuć. Bardzo mi się podobasz.
Nie wiesz, jak miło to się słucha. Wiesz, ja mam tak samo jak ty. Jej, już od samego początku, gdzie tylko pierwszy raz zobaczyłem.
Naprawdę?
Nie wiem, czy nie miałem odwagi, żeby ci to powiedzieć i ty robisz ten pierwszy krok. Jesteś najpiękniejszą różą w ogrodzie moich uczuć. Co robisz na walentynki?
Nie mam żadnych planów.
Ja miałem wyjść z kolegami na imprezę. Wolę ten czas spędzić z tobą.
Bardzo się cieszę.
Daria, walentynki już nigdy nie spędzi sama.
Może byśmy się spotkali i omówili szczegóły za godzinę?
Może być nawet i teraz. Dobra, to przyjadę do ciebie.
Super.
Pa!
Pa. Ostatnio czułam się taka samotna i no, dzięki tobie chyba bym się nie odważyła tego zrobić. Naprawdę zrobiłeś mi dzień.